Powstała Rosja Sowiecka nie kryła planów rozszerzenia swej rewolucji. Angielski minister wojny Winston Churchill pisał wtedy: Wszystko wskazuje na przygotowania do wielkiej ofensywy przeciwko Polsce. Stąd rząd polski, a zwłaszcza tak wielki znawca Rosji jak Piłsudski, mają sporo racji, nie dowierzając pokojowym wypowiedziom bolszewików. Czynią też słusznie, nie chcąc się wdawać w rokowania o nieokreślonym celu. Wyprawa kijowska. Odwrót aż do samego przedpola Warszawy. W życie polityczne kraju włączył się Dmowski w dniach bolszewickiego zagrożenia. Wszedł wtedy w skład Rady Obrony Państwa. Potem przez półtora miesiąca był ministrem spraw zagranicznych w rządzie Wincentego Witosa. I to wszystko. W końcu 1921 roku zamieszkał w Chludowie pod Poznaniem. Był teraz właścicielem dużego domu, paru hektarów ziemi, parku ze stawem. Z czynnego życia politycznego postanowił się wycofać, komentując to tak w jednym z listów.
Stan mojego zdrowia. Z okresu Wielkiej Wojny wyszedłem ze zdrowiem mocno nadszarpniętym. Nie rzucę się w wir walki politycznej, dopóki nie będę pewny, że dłuższy wysiłek wytrzymam, że nie ustanę na początku drogi i nie skompromituję sprawy, za którą wezmę odpowiedzialność. Dzisiejsze położenie w Polsce i w Europie jest takie, że na ludzi moich przekonań, a za stary jestem, by je zmieniać, i mego typu nie ma miejsca.
Jak wspomina Zygmunt Wasilewski, bardzo się cieszył z tej swojej siedziby, nie myślał o możliwości jej utraty. Pielęgnował drzewa owocowe, karczował krzewy dzikie, pracował raźnie przy biurku. Wiele pisał do endeckiej prasy, przyjmował tu wielu przyjaciół. W 1925 roku odbył podróż po Pomorzu i Wybrzeżu, po ziemiach, o których przynależność do Polski tak wytrwale walczył w Paryżu. W Chludowie do wielu już napisanych książek doszło wiele nowych. Tu także powstały dwie powieści wydane pod pseudonimem Kazimierza Wybranowskiego. Melchior Wańkowicz tak o jego pisaniu mówił. Miał surową młodość i patrzył, jak kamień przydawany do kamienia, tworzył bruk. I tak też pisał. Dla niego pisanie nie było celem samo w sobie, ale jednym z licznych środków wznoszenia nowych kształtów życia. I ten, którego publicystyka była tak klarowna, napisał najzupełniej nieudaną powieść. Nieudaną literacko, odpychającą antysemityzmem, którego nigdy się nie wyzbył. Mieszkając w Chludowie otrzymał Nagrodę Literacką imienia Jana Kasprowicza, wcześniej doktorat honoris causa na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Poznańskiego. Jedynym odznaczeniem państwowym, jakie posiadał, był Order Odrodzenia Polski z Wielką Wstęgą, nadany mu w 23 roku za rządów Władysława Sikorskiego. W Chludowie bywali politycy także innych niż on obozów, pisarze i publicyści, którzy chcieli poznać jego opinię o sytuacji panującej w Polsce. A te najlepiej oddawały słowa.
Państwo polskie ma przed sobą świetne widoki rozwoju. Tylko trzeba, żeby ludzie w polityce tak łatwo się uczyli, jak łatwo się demoralizują. Unikam wszelkich owacji, wszelkich okazji do robienia z mojej osoby podmiotu zabawy publicznej. Mam po prostu do tego wstręt, jako do rzeczy wulgarnej. Zresztą uważam to za demoralizację życia publicznego.
Zamach majowy zastał go za granicą. Natychmiast wrócił do kraju i wkrótce na łamach Gazety Warszawskiej wezwał obóz narodowy do konsolidacji. Kreślił nowy typ działacza endecji. Miał to być człowiek czynu, a nie polityk biegły w układach, kompromisach i paktach. Właśnie tym celom miał służyć powołany na zjeździe w Poznaniu w 1926 roku obóz Wielkiej Polski.
W Krakowie w czasie moich początkowych studiów było zebranie założycielskie obozu Wielkiej Polski. Więc ja należałem do grona kolegów, którzy tam pełnili tak zwaną straż porządkową, jako Młodzież Wszechpolska. Dmowski przyszedł w towarzystwie Chrzanowskiego Ignacego. Dmowski wygłosił znakomity referat i przed zakończeniem zapytał, a jakie będzie nasze zawołanie tego obozu wielkiego, a jakie będzie nasze hasło? I po zatrzymaniu powiedział: Bóg i ojczyzna, nikt lepszego nie wymyśli.
Nie brakowało wtedy ludzi, którzy w nim jedynie upatrywali człowieka zdolnego rządzić Polską, a w jego nacjonalistycznej ideologii jedyny realny program polityczny dla kraju. Nie brakowało panegiryków, nie brakowało i paszkwili.
Jeden z jego niegdysiejszych przyjaciół i współpracowników, Stanisław Grabski, pisał: Dmowski uważał za zadanie zorganizowanego przez siebie na modłę faszystowską obozu Wielkiej Polski zastąpienie dyktatury Piłsudskiego przez dyktaturę nacjonalistyczną. Głosił przy tym nieuchronne bankructwo parlamentaryzmu i demokracji liberalnej w całym cywilizowanym świecie. Stronnictwo Narodowe miało prowadzić działalność w parlamencie. Obóz Wielkiej Polski miał budować w społeczeństwie nowy ład, a przede wszystkim ograniczyć wpływy lewicy, szczególnie komunistów.
W 1933 roku obóz Wielkiej Polski został przez władze państwowe rozwiązany pod zarzutem prowadzenia w państwie zamętu, szerzenia niepokoju, naruszania porządku i bezpieczeństwa publicznego, podsycania nienawiści partyjnych i rasowych.
Jego kontakty z moim ojcem troszeczkę się, powiedzmy, osłabiły, bo miał te okresy takie bardzo radykalnego prawicowych poglądów. Pamiętam tylko z tych czasów tyle, że przy całym wizji jego na przyszłość Polski właściwie on zawsze tłumaczył, że niebezpieczeństwem europejskim są Niemcy, które są imperialne, póki się w ten czy w inny sposób nie rozładuje ich mentalności.
W grudniu 1934 roku sprzedaje Chludów. Nie ma już ani sił, ani środków na utrzymanie posiadłości. Przenosi się do Warszawy. Wiosną 1937 roku nastąpił wylew krwi do mózgu. Nie miał rodziny, żony, dzieci. Najbliższymi była mu rodzina Niklewiczów. Przeniósł się do ich posiadłości w czerwcu 1938 roku, do Drozdowa koło Łomży. Zmarł 2 stycznia 1939 roku w Drozdowie. Zostało po Romanie Dmowskim niewiele pamiątek, bardzo niewiele zdjęć. Nie lubił do nich pozować. A i te, które w różnych latach powstawały, rozproszone są po świecie w prywatnych albumach. Na taśmie filmowej w jednym niedługim ujęciu utrwalono jego obraz podczas obrad konferencji w Paryżu. I jeszcze ten film. 12-minutowy zapis pogrzebu, którego fragment oglądamy. W pogrzebie wzięło udział przeszło 100 tysięcy ludzi przybyłych ze wszystkich stron kraju.
Miał być pochowany w Złotej Kaplicy Chrobrego w katedrze poznańskiej. Nie zgodził się na to prymas Polski August Hlond. Pochowano go w grobowcu rodzinnym. Zgodnie z jego wolą nikt nie wygłaszał żadnych przemówień. Był politykiem tyleż wybitnym, co kontrowersyjnym. Miał wielu zwolenników, jeszcze więcej przeciwników. W książce Budowanie Niepodległej Wojciech Giełżyński pisze: Roman Dmowski, polityk wielkiego formatu, obojętne, czy się żywi sympatię, czy niechęć do jego ideologii. Cokolwiek by sądzić o Dmowskim, jedno nie podlega dyskusji. W Wersalu udało się Dmowskiemu wyszarpnąć Niemcom więcej terytorium, niż odebrały im wszystkie razem państwa zwycięskiej koalicji. Dodajmy, że już to wystarczyło, by na trwałe wpisał się w karty naszej historii.
O Romanie Dmowskim w dzisiejszym programie Kontrowersje rozmawiają Jan Żaryn i Wiesław Jan Wysocki. No, zacznijmy od tego, co jest najbardziej stawiane zawsze Dmowskiemu jako zarzut i co dzisiaj w takim negatywnym stereotypie tej postaci dominuje. I jak to się stało właściwie? Jak to jest możliwe, że taki człowiek, który tutaj rysuje się i panowie też to mówili, jako pragmatyk do bólu, niezwykle logiczny polityk, zimny, kierujący się pragmatyzmem, hodował w sobie prawdziwą namiętność, jaką był antysemityzm. Mylę się, czy rzeczywiście była to u niego namiętność?
No, chyba ma pan rację, to znaczy może była to pewna jego słabość intelektualna, może była to właśnie pewnego rodzaju namiętność albo pewne poszukiwanie klucza, które to klucz być może jest w każdym umyśle, nawet najwybitniejszego człowieka i który to klucz czasem pomaga, a czasem przeszkadza w zrozumieniu rzeczywistości. Mnie się wydaje, że u Dmowskiego ten klucz wyjaśniania spraw żydowskim spiskiem był właśnie takim bardzo często błędnym, choć opartym na, jak to zwykle bywa, na przesłankach rzeczywistych, to znaczy na przesłance oto takiej, że istnieje w polityce pewien świat zewnętrznych instytucji i zewnętrznych motywów działania i tekstów zewnętrznych w polityce i istnieje również coś, co jest skryte i co jest obecne faktycznie i rolą polityka jest wejście w ten świat niedostępny zwykłemu człowiekowi, bo tam w gruncie rzeczy podejmowana jest decyzja. I oczywiście to w formie prześmiewczej brzmi Żydzi, masoni i cykliści. I jak ktoś tylko i wyłącznie szuka tego drugiego dna, to rzeczywiście zbliża się do tego maniactwa, ale z drugiej strony każdy też polityk, i Dmowski też, był człowiekiem, który zdawał sobie sprawę, że ta wewnętrzność, ta właśnie niedostępna dla ówczesnych mediów również, czy świata salonów, ta wewnętrzność, która rodzi faktyczne decyzje polityczne, też istnieje. I podczas I wojny światowej, a szczególnie na terenie właśnie Wersalu, dostrzegał niewątpliwie wpływy lobby żydowskiego, które funkcjonowało, istniało i realizowało swoje interesy bliskowschodnie, zresztą w dużej mierze z sukcesem.
Czy to jest obecne w całej działalności Dmowskiego, czy właśnie jak wynikało z filmu, to przekonanie o żydowskim spisku, o żydowskich działaniach i wrogości Żydów wobec Polski pojawia się w którymś momencie właśnie w czasie I wojny?
To niestety jest właśnie przykład niereformowalności Dmowskiego. Bowiem jeżeli można zrozumieć diagnozę, jaką postawił, zwłaszcza na terenie zaboru rosyjskiego, dominacja społeczności żydowskiej była zagrożeniem, to po doświadczeniach galicyjskich mógł swoje już koncepcje i patrzenie na kwestie relacji polsko-żydowskich zmienić. Niestety tutaj właściwie pozostaje Dmowski jakby uparty przy tym swoim widzeniu świata i dla mnie w tym zakresie jest jakoś najsłabiej odczytywalny jako polityk i myśliciel.
Czy trzeba to traktować jako skazę jakąś na wielkim umyśle?
W pewnym sensie tak.
Pewnie tak i być może, że właśnie
Słabość po prostu osobowości.
ich, być może, że brak.
A czy można by trochę, może to karkołomne, ale czy można by jednak trochę bronić tutaj Dmowskiego?
Nie, no można też powiedzieć, że to jest...
Nie w sensie namiętności, której rzeczywiście on hołdował przynajmniej na starość, bo książki, które pisał pod pseudonimem, są już przeniknięte obsesyjną niechęcią do Żydów.
Ale nawet Przewrót i ta właśnie ostatnia jego praca z 1934 roku też jest przesiąknięta taką właśnie wizją spisku wszędzie się toczącego.
Mhm. Więc nie broniąc tej namiętności, no, dzisiaj młody czytelnik może być bardzo zdumiony, jeśli przeczyta na przykład autobiografię Na cztery ręce Giedroycia, który no, wprost mówi, że właściwie to, co przed wojną opisali w Buncie Młodych, dzisiaj byłoby uznane za bardzo antysemickie i po Holokauście brzmi jak dzieła rasistowskie, choć oni się bynajmniej za rasistów wtedy nie uważali, ale że on sam, działając przed wojną, nie widział lepszego rozwiązania problemu żydowskiego w Polsce niż zmuszenie Żydów, tych niezasymilowanych Żydów kapotowych, jak to on nazywa, do emigracji poprzez ich dyskryminowanie prawne. Myślę, że to jednak w nieco innym kontekście, zważywszy z czyich ust ta deklaracja pochodziła, w innym kontekście ustawia odpowiedzialność Dmowskiego za getto ławkowe, moralną odpowiedzialność, bo to jakby jego uczniowie robili, czy za no, rozmaite Dzisiaj jednoznacznie negatywnie oceniane przejawy antysemityzmu w Polsce przedwojennej.
Dzisiaj ocena musi być zdecydowanie ostrzejsza, ale wynika to właśnie z tych doświadczeń, jakie świat przeszedł. Natomiast problem relacji wobec Żydów był, bo przecież był wielki problem społeczny, który od końca XIX stulecia się nabrzmiewał.
Tak zwani Litwacy, przypomnijmy, czyli Żydzi wygnani z wewnętrznych guberni Rosji, osiedleni w Polsce, którzy
Tak, tak.